Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś mamy 12 grudnia 2024 roku. Z całego serca zapraszam Państwa do dzisiejszego podcastu. Będziemy rozmawiać o stresie. O tym, jak nauczyć dziecko radzenia sobie ze stresem, jak rozmawiać, jak pomagać naszemu dziecku radzić sobie z emocjami. Serdecznie zapraszam na kolejny Inspirownik Rodzicielski na kanale Rozwojowi Rodzice. Dzisiaj tematem jest jeden z najważniejszych aspektów związanych z emocjami, a mianowicie porozmawiamy dzisiaj o stresie. Oczywiście, że dzieci doświadczają stresu, tak jak my dorośli. Z tą różnicą, że dzieci nie zawsze potrafią to zrozumieć ani wyrazić. Wiele razy zdarzyło się, że dziecko w czasie na przykład zajęć opowiadało o sytuacji trudnej, która miała miejsce w szkole bądź w domu i nie potrafiło zrozumieć, co się działo w tym momencie w jego ciele. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy modelowali i organizowali takie rozmowy z dzieckiem, abyśmy przekazali mu podstawowe informacje na temat objawów stresu, przyczyn, czym w ogóle ten stres jest. Naszym zadaniem jako rodziców, wychowawców jest pomóc dziecku właśnie rozpoznawać stres, a także pokazać, jak efektywnie możemy sobie z nim poradzić. Także bardzo zachęcam Państwa do tego, aby rozmawiać z dzieckiem, czym jest stres, jakie są jego symptomy i jakie techniki mogą pomóc naszemu dziecku w poradzeniu sobie ze stresem. Powinniśmy na początku w ogóle powiedzieć dziecku, czym jest stres, że jest to coś naturalnego, że wszyscy odczuwają stres, że jest to taka naturalna reakcja organizmu na różne sytuacje, które mogą być dla nas trudne, nowe, wymagające. Są to takie sytuacje, w których często myślimy, że sobie nie poradzimy, że nam się coś nie uda, że nie damy rady, że nie mamy zasobów, możliwości. Więc to od tego bym rozpoczęła rozmowę z dzieckiem, od wytłumaczenia, czym w ogóle jest stres. Dzieci często nie rozumieją, co się z nimi dzieje, gdy czują się zestresowane. Dlatego naszym zadaniem jest wyjaśnienie im tego w bardzo prosty, przystępny sposób. Możemy powiedzieć, że stres jest to takie uczucie, które pojawia się, gdy jesteśmy zdenerwowani lub się czymś martwimy, lub musimy zmierzyć się z czymś trudnym. To takie silne uczucie napięcia, które może pojawić się w brzuchu, mięśniach, w głowie, które właśnie powoduje, że jesteśmy często też zblokowani, nie mamy koncentracji. Także od tego bym zaczęła.
Bardzo też takim ważnym aspektem jest porozmawianie z dzieckiem o tych objawach stresu, ponieważ każdy z nas jest jednostką indywidualną i odczuwa ten stres w różnych miejscach w swoim ciele. Mogą być to właśnie wymienione już bóle brzucha, bóle głowy, może drażliwość, zmienny nastrój, nerwowość, lęk, problemy ze snem, ścisk w brzuchu, zapominanie, trudności z mówieniem, brak koncentracji, niepokój. Także porozmawiajmy z dzieckiem właśnie o tych objawach stresu, tak aby dziecko potrafiło rozpoznać objawy stresu u siebie, ponieważ tak jak powiedziałam, każdy jest indywidualny i na przykład jedna osoba może mieć drżenie ciała, drżenie rąk, a druga na przykład nerwowość. Także bardzo ważna jest ta samoświadomość dziecka, aby zaczęło obserwować to, co dzieje się w jego ciele. Czyli zachęcajmy nasze dziecko do rozmowy o jego ciele, o tym, co czuje. Czy czujesz coś w brzuszku, kiedy na przykład myślisz o nadchodzącej kartkówce? Takie pytanie, taki dialog pomoże dziecku zrozumieć, że stres jest czymś naturalnym, co można kontrolować. Drugą bardzo ważną rzeczą jest to, abyśmy jako dorośli nauczyli nasze dziecko tego, jak poradzić sobie ze stresem. Jest to kluczowa umiejętność, która przyda się naszemu dziecku nie tylko teraz, ale będzie używało nasze dziecko tych technik przez całe życie. My dorośli, kiedy się stresujemy, też mamy swoje sposoby na stres. Oczywiście są przykłady takich negatywnych zachowań, jak sięganie po papierosa czy po alkohol. Dlatego my, dorośli, powinniśmy pokazywać dziecku, że my w chwilach właśnie stresu umiemy sobie z nim poradzić. Możemy powiedzieć dziecku, że dzisiaj miałam stresujący dzień, więc proszę załóż buty, idziemy na spacer, idziemy do lasu, do parku, czy na przykład idziemy pobiegać, czy też idziemy na basen, posłuchamy muzyki. Także my modelujemy te zachowania naszego dziecka, pokazujemy na swoim przykładzie, jak radzimy sobie ze stresem. Na przykład możemy powiedzieć, że w chwilach stresu możemy świadomie pooddychać, pokazać dziecku techniki głębokiego oddychania, na przykład po kwadracie, czy też patrzenie w jeden punkt. Także nauczmy nasze dziecko, jak oddychać głęboko, powoli. Możemy używać różnych porównań, które są atrakcyjne dla naszego dziecka. Na przykład wyobraź sobie, że masz balonik w brzuchu, że kiedy wdychasz powietrze, to napełniasz ten balonik, a później powolutku wypuszczaj powietrze i obserwuj, jak balonik kurczy się. Także tutaj my powinniśmy pokazać dziecku, jak głęboko oddychać, pokazać również różne metody relaksacji mięśni.
Zachęcajmy dziecko, i to jest z treningu Jacobsona, do napinania, a potem rozluźniania poszczególnych grup mięśniowych, zaczynając od dolnych partii, od stóp aż do głowy. To pomaga poczuć się bardziej zrelaksowanym, bardziej świadomym swojego ciała, pozwala właśnie uwolnić różne napięcia. Także pokażmy naszemu dziecku, jak my się zachowujemy, jak oddychać świadomie, jak relaksować swoje ciało. Oczywiście bardzo ważna jest też praktyka uważności, czyli proste techniki mindfulness. Możemy zachęcić nasze dziecko do tego, aby posiedziało w ciszy, skoncentrowało się na swoim oddechu i zaczęło zauważać otaczające dźwięki. Możemy zapytać dziecko, poprosić dziecko, aby posłuchało, co się dzieje dookoła niego, jakie dźwięki słyszy. Także tutaj bardzo ważne jest cały czas nasze wsparcie, nasze bycie, nasze modelowanie zachowań dziecka. Również możemy zachęcić dziecko, aby wyrażało te emocje, które czuje w stresie, na przykład lęk, czy złość, czy wstyd, czy strach, poprzez rysowanie emocji. Możemy dać dziecku papier, kredki i poprośmy je, aby narysowało, co czuje. Na przykład jakąś burzę. Tego typu aktywności pomagają dziecku wyrazić emocje w sposób wizualny, co daje dziecku ulgę, ukojenie, uwolnienie emocji. Starsze dzieci mogą pisać dziennik emocji, możemy zachęcić nasze dziecko do pisania o swoich uczuciach. Oczywiście to mogą być króciutkie notatki każdego dnia o tym, co sprawiło dziecku na przykład radość, a co spowodowało stres. W ten sposób kształcimy w dziecku inteligencję emocjonalną. Dziecko zaczyna być świadome tego, co czuje, potrafi to nazwać. Też uczy się przyczyn, objawów i oczywiście w ten sposób zwiększamy samoświadomość naszego dziecka i uważność na siebie. Także bardzo ważne są te rozmowy o stresie, o objawach, o tym, jak sobie z nim radzić, żeby dziecko było świadome. Ponieważ jednym z takich najważniejszych i kluczowych aspektów jest w ogóle danie dziecku szansy porozmawiania o tym, co przeżywa. Bardzo często w pośpiechu, w dniu codziennym nie mamy czasu porozmawiać o tym, co przeżywamy, co czujemy. I dzieci bardzo często nie wiedzą, że to, co czują, nie wiedzą, że to napięcie w brzuszku to jest stres, ponieważ nie zostały nauczone rozpoznawania swoich emocji. A budowa świadomości emocjonalnej jest kluczowa. I kiedy rozmawiamy regularnie z dzieckiem, co czuło, co spowodowało stres, co spowodowało jego radość dzisiaj, to to właśnie pomaga wykształcić w dziecku umiejętność rozpoznawania i nazywania swoich uczuć. Zadawajmy pytania dziecku, jak się czujesz przed klasówką, jak się czujesz, gdy występujesz na scenie, jak się czujesz, gdy na przykład musisz zrobić jakiś projekt i przedstawić go przed klasą? Jak się czujesz, kiedy pani cię bierze do odpowiedzi? Czy czujesz się zestresowany, zestresowana, kiedy musisz to zrobić? Także zadawajmy te pytania, aby uświadomić dziecku i budować jego świadomość emocjonalną. Oczywiście też normalizujmy stres, ponieważ dzieci, które nie są świadome, że stres jest czymś naturalnym, mogą mieć w sobie takie poczucie winy, czy takie przekonanie, że jest coś z nimi nie tak. Natomiast rozmowy o stresie z osobami bliskimi, z rodzicami, z wychowawcami, z nauczycielami pomagają dziecku zrozumieć, że stres jest normalną reakcją naszego organizmu, że każdy ma czasami takie trudne, stresujące chwile. Kluczem jest oczywiście też nasze wsparcie emocjonalne. To, aby dziecko czuło się bezpieczne, czuło, że ma wsparcie, że może z nami porozmawiać, szczególnie w tych trudnych momentach. To wzmacnia rezyliencję dziecka i odporność na stres. Także pamiętajmy o tych pomocnych pytaniach do rozmowy z dzieckiem, co czujesz, kiedy na przykład masz przed sobą trudne zadanie, czy zauważasz w sobie właśnie jakieś objawy w ciele, kiedy czujesz się zestresowany, co pomaga Ci się uspokoić. Mogą Państwo razem z dzieckiem zrobić taki plakat, który dziecko później sobie powiesi przy biurku, przy łóżku. Moje sposoby na stres, na przykład spacer, słuchanie muzyki, bieganie, oddech, czy też może właśnie przytulanie zwierzaka domowego, czy też no cokolwiek właśnie dziecko odkryje, ponieważ tak jak wspomniałam na początku, każdy jest jednostką indywidualną i ma swoje ulubione sposoby. Bardzo ważne jest to, abyśmy towarzyszyli dziecku w odkrywaniu jego drogi. Zarządzanie stresem jest to kluczowa umiejętność XXI wieku, ponieważ chyba nigdy jeszcze nie było to życie tak szybkie. Ten postęp technologiczny nie rozwijał się w takim tempie, więc jesteśmy narażeni na różne nowe źródła stresu, na przykład stres w internecie, w sieci. Dlatego zarządzanie stresem jest to umiejętność, którą dzieci powinny opanować, aby lepiej radzić sobie w życiu, aby być bardziej odpornymi na te zmiany. I dzięki naszym rozmowom o emocjach, dzięki nauce tych prostych technik radzenia sobie ze stresem, dzięki stworzeniu takiego bezpiecznego środowiska, nasze dzieci staną się bardziej świadome swoich uczuć i emocji, nauczą się lepiej radzić sobie z trudnymi sytuacjami. Każda rozmowa z dzieckiem o stresie jest to taki krok ku lepszemu zrozumieniu siebie i swoich emocji. Ja jestem ogromną zwolenniczką szczerych rozmów z dziećmi, także zachęcam Państwa do tego. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Do usłyszenia. Życzę Państwu miłego dnia.